Minął zaledwie pierwszy tydzień nowego roku, a Meghan Markle i książę Harry ponownie doświadczają żałoby. Meghan opowiedziała o osobistej stracie. Rok dwa tysiące dwudziestego czwartego stał się dla brytyjskiej rodziny królewskiej jednym z najtrudniejszych okresów w historii, naznaczony chorobami, konfliktami i skandalami. Walka Kate Middleton z nowotworem oraz problemy zdrowotne króla Karola trzeciego na tle ciągłych napięć między rodziną królewską a księciem Harrym i Meghan Markle były szeroko komentowane w mediach. Meghan i Harry, którzy od dłuższego czasu znajdują się na uboczu królewskiego życia, nieustannie podkreślają, że starają się żyć po swojemu, z dala od pałacowych kontrowersji. Niemniej jednak, nawet oni nie byli w stanie uniknąć trudności i smutków, które przyniósł ubiegły rok. Niestety, nowy rok rozpoczął się od kolejnych tragicznych wieści. W noworocznym ataku uzbrojony napastnik wjechał samochodem dostawczym w tłum ludzi, a następnie otworzył ogień. Brutalne działanie przyniosło śmierć co najmniej piętnastu osób, a wielu innych odniosło rany. W tragicznym zamachu noworocznym zginął Edward Pettifer, trzydziestojedenletni Brytyjczyk blisko związany z królewskim dworem. Był najstarszym synem Charlesa Pettifera, dawnego konsultanta do spraw bezpieczeństwa rodziny królewskiej. Książę William w krótkim oświadczeniu na Instagramie wyraził głębokie współczucie, podkreślając, że śmierć Edwarda jest ogromnym ciosem dla rodziny. Tymczasem Meghan Markle podzieliła się z fanami równie bolesną osobistą stratą śmiercią swojego ukochanego psa rasy Beagle, Guya. Pies towarzyszył jej w najważniejszych momentach życia, podczas zaręczyn, ślubu i stawania się matką. Meghan napisała o swoim smutku. Guy był ze mną w Suits, kiedy się zaręczyłam, a potem wyszłam za mąż, kiedy zostałam mamą. Towarzyszył mi we wszystkim, w ciszy, w chaosie, w spokoju, w pocieszeniu. Wylałam zbyt wiele łez, by je zliczyć, takie, które sprawiają, że wchodzisz pod prysznic z absurdalną nadzieją, że bieżąca woda na twojej twarzy sprawi, że ich nie poczujesz lub będziesz udawać, że ich nie ma. Ale one są. I to też jest w porządku. Meghan wyraziła nadzieję, że jej uczucia zostaną zrozumiane, wyjaśniając, jak trudna jest dla niej strata ukochanego zwierzęcia. Tragedia ta ponownie zmusza parę do zmierzenia się z głębokimi emocjami i żałobą.